Witajcie. Kolejna odsłona zmagań. Zwróćcie uwagę. Jest już prawie kompletne jarzmo tego całego ustrojstwa, tego całego mechanizmu. Poskładane wstępnie, postawione tak, żeby tylko stało i pokazywało, co tu się dzieje. Ruszać się rusza. Ua, aż za bardzo. Jak chciałem pokazać, jak się rusza, to się ruszyło raz. A dobrze. A w sumie trzy razy. No dobra. Mniejsza z tym. O co chodzi i co dzisiaj? Dzisiaj zostaje już właściwie ostatni element. Ale nie, postawię sobie, bo będzie mi źle o tym opowiadać. Tylko stań. O. Dobra. Ostatni element do pospawania, tak naprawdę, ponieważ trzeba, żeby na ten płaskownik tutaj, który będzie przenosił moment na e, rumpel i ciągnął po prostu za linki, żeby rumplem skręcać, trzeba jemu w jakiś sposób przenieść ten moment skręcający, czyli to musi się w jakiś sposób skręcać. Będzie się to skręcało za pomocą tej płetwy sterowej i tak naprawdę brakuje jeszcze tylko, żeby to jarzmo osadzić w tym miejscu. Gdzieś tutaj, tego jeszcze dokładnie nie wiem, w którym dokładnie miejscu, ale to nie jest aż tak istotne, ponieważ wysokość będę sobie regulował później. Natomiast najważniejsze póki co jest stworzyć, zbudować takie jarzmo, które będzie, które będzie trzymało jarzmo. Ja wiem, masło maślane, ale chodzi o to, że te dwa otwory, o te, mają wejść na swoje bolce, na których będą mogły się obracać. No myślę, że to jest nieskomplikowane, każda płetwa sterowa działa w podobny sposób w jarzmie. No i muszę to zbudować, wyciąć, w sensie najpierw y, uciąć odpowiednie kawałki, które będą tutaj prostopadłe, wyciąć otwory w tych kawałkach, dospawać do pionowej części, która powstanie z reszty płaskownika, no i całość wtedy przyspawać do tego bębna obrotowego. Także to na dzisiaj. Są już postępy. Troszkę zrobiłem poza kamerą. Palec wchodzi. Wycięta mała część tego jarzma. To jeszcze zaraz musi być wyrównane. No i będzie spawane docelowo tak. A druga identyczna łezka powinna być gdzieś tu, w takiej odległości.
żeby jarzmo siadło dolną częścią tego i dolną częścią tego zawiasu. Więc to będziemy teraz sobie robić. No i słuchajcie, jest gotowa, gotowe jedno ucho, jest gotowe drugie ucho. Nie pozostaje nic innego, tylko przynajmniej jedno przyspawać, w tym wypadku dolne. Jeszcze troszkę poprawię. O. Tak. Przyspawać dolne ucho i e, łapać odległość i spawać drugie ucho. Będzie się trzymać. Jak zwykle, co do urody nie ma co dyskutować, bo po prostu nie ma o czym. Ale, ale trzymać się będzie. Dobra, czyli za chwilkę wymiar i drugie. Słuchajcie, teraz jeden z najbardziej istotnych spawów, który zostanie wykonany w jeden z najbardziej, z najgorszych możliwych, może w sposób jeden z najgorszych, ponieważ no, nie mam na tyle długiego ścisku, który by mi złapał i docisnął to jarzmo do tej osi, więc niestety zmuszony jestem przytrzymać sobie po prostu palcem i na tak przytrzymanym spróbować to złapać i jeszcze przy okazji starać się złapać odpowiedni kąt i środek. Straszne rzeczy. Ale załóżmy, że jest. Przyłapiemy punktowo. I zobaczymy, co się stanie. Jeszcze drobne wątpliwości. No może tak.
Co tu wychodzi? Wychodzi, że nawet prosto. No i chyba nieźle. No i teraz tu. No i co powiecie? Ostatni element tego metalowego szaleństwa został przyspawany. Płetwa jest jak najbardziej. Trzyma się. Jest to zestaw połączony. Zatem jak płetwa się wychyli w tę stronę, pójdzie tu, pociągnie za sobą ramię. Całe ramię pójdzie o tak. I przechyli się aż tak. I teraz pytanie, czy to dużo, czy to mało? Mi się wydaje, że taki wychył jest na tyle spory, że powinien po prostu zadziałać, czyli że to, o, ten zakres pracy ramienia powinien wystarczyć do tego, żeby skutecznie ciągnąć sterociągi, że tak powiem, przy tym samosterze wiatrowym. Miejmy nadzieję, ale no mam nadzieję, że niedługo już będą testy. A ja wam za dzisiaj dziękuję. To wszystko.
Eee, dzięki, że macie jeszcze cierpliwość na ten cały projekt, bo nie takie proste ze mną w tym wytrwać. Ja też lekko nie mam, ponieważ no jest to, jak widzicie, żmudne i czasochłonne. A najgorsze jest to, że efekt jest zupełnie nieprzewidywalny. Nie wiadomo, czy to w ogóle będzie działało. No ale zobaczymy. Jest szansa, że po prostu niedługo będę mógł to przymierzać. Także dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!